Hejcia! Tutaj wasz ulubiony Jupiter. No do Jupitera to mi jeszcze daleko. Chociaż w sumie zależy, jaka jest w ogóle definicja tego słowa. Powiem tak, gramy Barceloną i na początku ogłoszenie parafialne, można już robić stroje. Na naszym Discordzie otwieramy przetarg na nowe stroje do kariery F C Barcelony. W nowym sezonie pojawiały się oczywiście nowe koszulki, tak samo jak to było w tym sezonie. Pojawiły się stroje Westa i Zeusa i oni stworzyli właśnie na Discordzie, wysłali swoje stroje. Oczywiście też inni ludzie wysłali, ale ja wybrałem te, bo były moim zdaniem najlepsze. No i jeżeli zrobisz bardzo fajne stroje i bardzo mi się spodobają, to trafią do serii, także zapraszam do zabawy. Tutaj mamy fajną społeczność, można komentować swoje stroje i dyskutować na różne tematy, także zapraszam. Kanał Stroje F C Barcelony. Pamiętajcie, że na tym kanale można wysyłać tylko obrazy strojów, a jeżeli chcecie komentować, to w wątku. Mam pewien dylemat, mianowicie no mamy ofertę tutaj za oczywiście Roberta Lewandowskiego. Chcieliśmy, chciałem go właściwie sprzedać, dopóki on jeszcze coś warty, bo ja nie wiem, może on w ogóle po tym sezonie zakończy karierę i będzie przypał troszeczkę. Ansu Fati na szczęście opuszcza nasz zespół, dał nam bardzo dużo pieniędzy, dzięki niemu mamy sto dwadzieścia cztery już, a będziemy mieli jeszcze więcej. Za chwilę będzie okienko transferowe, no i właśnie, i będę musiał podjąć decyzję, czy sprzedajemy Roberta, bo chciałem bardzo kupić Izaka. Izak to jest w ogóle moje marzenie, chciałbym go mieć w składzie, ale tutaj trafnie napisał Kabanos pod poprzednim odcinkiem, że mam sprowadzić super grajka, on będzie grzał ławę za Gyökeresem, który przecież ma osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej, jest warty prawie sto milionów. Jest niesamowitym grajkiem, bo jest bardzo młody. No i właśnie się zastanawiam, bo bardzo bym chciał tego Izaka. Mógłby Izak na przykład pół sezonu być rezerwowym, wprowadzać się do drużyny, a później byśmy na przykład Gyökeresza sprzedali, a kupili na przykład Sesko, bo polecaliście Sesko, tak żeby jakieś zmiany robić, no bo okej, mogę kupić Gyökeresza i on może być do końca serii, ale to może być też trochę nuda, a jakbyśmy trochę zmieniali w naszym składzie, to by było ciekawiej, tak myślę, więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja bym tak zrobił. Seria jest skupiona bardzo na kontaktem z widzami, także chciałbym poznać twoją opinię. Dzisiaj zaczynam od meczu z Rangers i zagramy sobie oczywiście mecz z Rangers, bo to jest meczyk, który gramy w Lidze Mistrzów. O, Frenkie de Jong ma kontuzję. Akurat na środek pola nie ma co narzekać, bo wypadł de Jong, jest Gavi, też jest super. Dobra, taki składzik. Prawie najlepszy w sumie, a nie, poczekaj, Diogo Costę wstawimy. No i kręcimy kołem fortuny przed każdym meczem. Zobaczymy, co wyleci nam dzisiaj. Rezerwa na bramce, słabiak na bramce, czyli Diogo Costa nie <laughs> będzie bronił jednak. Nie ma problemu, bierzemy najgorszego bramkarza, jakiego mamy. W sumie to mamy dwóch, jest Astralaga i jest Kochen, ale ten Kochen, nie wiem, wydaje się trochę lepszy. To weźmiemy Astralagę i Astralaga dzisiaj broni na bramce. Nie powinno być kłopotów, ale zobaczymy, jak to będzie. Rangers Barcelona w ostatnim meczu, jak graliśmy z Rangers, zadziałały piękne taktyki moje, które no Musisz sobie zobaczyć ten odcinek, jeżeli nie widziałeś, jak graliśmy w Rangers, to było w poprzednim odcinku, naprawdę zajebista rzecz. Mi się powiodła. Normalnie, no tak jak widz zresztą w komentarzu napisał <laughs> I am Jose Mourinho. Szkoda, że nie wstawiłem tego normalnie do odcinka, bo to naprawdę była taktyka w stylu I am Jose Mourinho. I mam nadzieję, że dzisiaj taka taktyka nie będzie potrzebna, bo to będzie oznaczać, że będziemy przegrywać. Ale jak na razie w Lidze Mistrzów mamy trzy mecze i trzy wygrane. O, pięknie wychodzi Yamal, do niego zagranie. Yamal strzał! Aj, kurczę, ja pierdzielę, ciężko mi z tym Yamalem idzie coś. Ani bramek nie strzela, ani asyst nie robi. Yamal, będzie szansa z dystansu. Zablokowane, ale jeszcze Raphinha, zobaczmy. O ja pierdolę. Może teraz, świetnie Yamal, no proszę wykończ to. No w końcu! Lamine Yamal z brameczką! Zastanawiałem się, czy by tu nie podawać, ale dobrze, że tego nie zrobiłem. I to jest asysta Floriana Wirtza. Wirtz coraz częściej zaczyna się spłacać. Oj, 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 to jest bardzo dobra piłka do Igamane. No i bardzo dobrze, Astralaga, zobacz. Ale chłopu mu się trafiło, co? Bramkarz, który prawdopodobnie nie zagrałby żadnego meczu, kurde, nawet towarzyskiego chyba w mojej karierze, wychodzi na Ligę Mistrzów, także może się cieszyć chłopak. Znowu świetna piła do Yamala. Co tym razem wykombinuje? Dziura! I gol! Robert Lewandowski, chociaż tutaj to byłby karny, gdyby, gdyby Lewandowski tego nie strzelił. Moim zdaniem, tutaj te karne to <laughs> różnie bywają, ale... No dziura, no nie, no tutaj powinien być rzut karny, ale dobrze, że sędzia to puścił, bo Robert strzelił, ale w ogóle jaki gówniany strzał i on tego nie wybronił. Ale akcja i Raphinha już jest sam na sami, trzy do zera, ale niszczymy Rangers. I to na wyjeździe, jak u siebie mieliśmy taki problem. Dobra, mamy dobry wynik, to zagramy sobie rezerwowymi, damy odpocząć Yamalowi. A wejdzie nawet Cedric w ogóle, Fermin, Olmo, albo nie, Pablo Torre i Eric Garcia. Ten skład wygląda tragicznie. No i kolejna świetna akcja, Gittens, będzie zagranie i Cedric z pierwszą bramką w tym sezonie i chyba ostatnio. O, Cedric ma tę piłkę jeszcze może... No niepotrzebnie, co ja odjebałem? No dobra, Cedric, strzel sobie jeszcze. Aj, było blisko. Nie wiem nawet, jaką on lepszą nogę ma. Kolejna akcja Gittens, oni nie mają obrony już nawet, więc... Aj, prosto w bramkarza. Dajmy piątkę, wrzućmy, dawać. No, Pablo Torre! No i jest pięć do zera! <laughs> Udało się pięć bramek strzelić. Co tu się dzieje? Tyle bramek w jednym meczu? W tej serii nie pamiętam, czy tyle strzeliłem. Może strzeliłem, ale no nie pamiętam już.
Aj, było blisko. Mamy wyjście z grupy, to jest potwierdzenie tego, że wyjdziemy z grupy w Lidze Mistrzów już na pewno i bardzo duża szansa jest na to, że wyjdziemy z pierwszego miejsca. Najlepszy piłkarz Robert Lewandowski. Wszyscy po siedem siedem ocena, nie ma nikogo takiego, kto by się mega wyróżniał, to dlatego, że cała drużyna grała dobrze i każdą bramkę strzelił ktoś inny. To też rzadko się spotyka, jak się strzela dużo bramek. Liverpool wygrywa z Benficą, jeżeli chodzi o Real, też wygrywa sobie. No i tak wygląda, proszę państwa, tabela. Jeszcze dwa mecze do końca, więc tutaj lider tej grupy nie jest do końca jasny, aczkolwiek jeżeli zremisujemy albo wygramy z Liverpoolem, no to tu już powinniśmy mieć tego lidera. Teraz gramy z Deportivo Alaves, ustawię sobie oczywiście skład wyjściowy. Ej, a czemu Yamal ma taką formę? Chcesz mi powiedzieć, że Yamal dostał taką, taką formę się generalnie dostaje, dostaje on młody zawodnik taką formę i dzięki temu bardzo mocno wzrastają mu statystyki, przez co możliwe, że Yamal będzie miał nawet osiemdziesiąt osiem, jak dobrze to będzie wyglądać. Zobaczymy, nie? Jestem bardzo ciekaw. Dobra, kręcimy kołem, ja bym chciał ten mecz przesymulować, zobaczymy, czy to się uda. Chyba się uda. Dobra pensja, plus pięć milionów na pensję, ja pierdolę. Mieliśmy pięćdziesiąt sześć, yy, salary budget milionów, teraz mamy sześćdziesiąt jeden, już prawie sześćdziesiąt dwa miliony. To jest bardzo dużo pieniędzy, co chwilę dostajemy jakieś do, kolejne dodatkowe. Mamy farta na kole. Skipujemy meczek, zobaczmy, czy z Deportivo udało się wygrać. cztery do dwóch. Fajny mecz, Real też niestety wygrywa. No i tak się prezentuje tabela jak na razie. U, Real Sociedad chyba przegrał, bo albo zremisował, bo był tuż za nami. No jak na razie Elche sobie radzi tragicznie, oni dopiero co weszli do La Ligi, ale chyba znowu z niej spadną, bo mają na razie po, ty, po dziesięciu meczach tylko jeden punkt. Dobra, wrócił De Jong, taki składzik na Celtę de Vigo. Ten mecz też chętnie bym przesymulował, także niechby się coś tutaj trafiło nam. Dodatkowa noga plus dziesięć do szybkości, wow! Dobra, to nam się chyba nie wylosowało jeszcze ani razu. Oby się trafił ktoś, komu te tempo będzie potrzebne. Zobaczmy. Oj, będzie to Gavi! Uuu. No w sumie Gavi nie jest najszybszy na świecie, zobaczymy. Dodamy mu plus dziesięć do szybkości. Czy mu się zmieni coś overall? Uwaga. Tak, tempo mu zdecydowanie wzrosło i wzrósł mu również overall. Teraz ma osiemdziesiąt pięć. Zmiennikiem jest niesamowitym. Szkoda, że tylko zmiennikiem. Pedriemu by mu się tu przydało to tempo, kurczę, bo Pedri też nie jest jakiś najszybszy, De Jong zresztą też. Ale nie będziemy wybrzydzać, bo i tak jest dobrze. Zawsze mógł dostać jakiś, kurde, Cuenca, nie? To by mu się zbytnio nie przydało. Dobra, skipujemy mecz oczywiście i zobaczmy. Barcelona wygrywa oczywiście, a Atletico wygrywa z Realem Madryt trzy do zera. Ja pierdzielę, no coś nieprawdopodobnego. Jak Real traci punkty, ma już trzy porażki, jeden remis. Dla odmiany my mamy tylko jedną porażkę i jeden remis, także Real stracił już bardzo dużo punktów, teraz jest osiem, sześć punktów dalej od nas. Kurde, a my nie możemy wygrać z Realem. Ale Atletico też jest bardzo nisko. W tym sezonie Valencia sobie radzi naprawdę nieźle. Yamal już dostał plus jeden overalla.
Miał osiemdziesiąt sześć przed chwilą, już ma osiemdziesiąt siedem. Dobra, taki składzik wystawiam, albo nie, dajmy zagrać temu Gaviemu i Olmo w sumie. I zobaczmy, co koło fortuny. Ojej, brak lewej nogi w składzie. Tylko prawonożni. No i to mi się nie podoba, bo muszę teraz przebudować cały skład. Na pewno Alejandro Balde nie może grać, a ja nie mam lewego obrońcy. Za... A nie, mam, toć Martin. A nie, Martin też jest lewonożny, kurwa. No to nie może grać Yamal, kurczę no. A dobrze jakby grał, bo ma tą formę lepszą, no ale trudno, to wstawimy Gittensa i w tym momencie nie ma nikogo prawonoż... lewonożnego, znaczy się. Skipujemy ten mecz, to jest ostatni mecz, który skipuję dzisiaj, wygrana oczywiście. Real też wygrał i teraz zagramy sobie jeszcze ten Champions League i jeden mecz ligowy z Getafe, to z Getafe to będą derby, więc sobie zagramy. Dobra, taki skład wystawiam, prawi obrońcy są pałę, więc Araujo dzisiaj zagra na prawej obronie i zobaczymy, jak to się uda. Beka by była, jakbym teraz chciał zagrać, tyle symulowałem, a akurat teraz by wyleciało, że nie mogę grać, tylko muszę symulować. Odkrywca talentów, zawodnik poniżej siedemdziesiąt overall w pierwszym składzie. Ja mam takiego zawodnika w ogóle? Ja chyba nie mam takiego zawodnika nisko overallowego. Ty, bez kitu, nie mam. Ale ja to chyba zmieniałem wcześniej, że mam być poniżej siedemdziesiąt pięć overall. W okienku transferowym kupimy kogoś, kto będzie miał siedemdziesiąt overall albo i mniej, żeby był ktoś taki naprawdę słaby, żeby to koło miało sens w tym momencie. A teraz, żeby nie było, to wstawiam dwóch po prostu y, graczy, którzy mają bardzo niski overall. No a z racji, że Gittens ma siedemdziesiąt dwa albo siedemdziesiąt trzy tutaj na lewej stronie, to on sobie zagra i jeszcze kogoś. No to jak będzie ten Cuenca, tylko za kogo? Cubarsi czy Calafiori? Calafiori ma lepszą formę. O kurwa, a on ma słabą. Dobra, trudno. Młody, zapierdalasz. Dobra, jeżeli teraz wygramy, to chyba przypieczętujemy sobie, chyba na pewno już przypieczętujemy sobie ten awans z pierwszego miejsca, także dobrze by było wygrać. No, ależ była dobra szansa. W ogóle to Benfica ma zero punktów, ona nie wygrała żadnego meczu, nawet z Rangers. O, dzięki za piłeczkę, byczku. Leci Pedri, ale ma tutaj dużo miejsca. Ładujemy! No i chuj. Teraz Olmo, lewa noga, lipa. Oj, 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 to jest niebezpieczna sytuacja. Ale świetnie Calafiori, ale go dogonił. Jak na razie Calafiori dobry transfer. O, panie, panie, jak mi przeszli obronę, ale dobra, chyba to będzie koniec pierwszej połowy. O, dobrze, dobrze wybiega Gittens, dawaj mordo, świetnie to zrobił. No nie wiem, kurwa, no, nie wiem. <laughs> Nie wiem, okej, robi się niebezpiecznie, wstawimy Roberta Lewandowskiego i Rafinie, już możemy tych młodzików zdjąć. Chociaż ten środkowy obrońca niech sobie zostanie jeszcze. Fermin i Wirtz wbijają i muszą, no musiał tu pociągnąć jeszcze, nie? Bo jak na razie bardzo remisowo i bardzo mi się to nie podoba. No patrz, jeszcze oni mi strzelą, zaraz! Ja pierdolę, prawie! No serio, to było groźne.
O mój Boże, ale spalony, ja myślałem, że nie ma. Już widziałem najgorszy scenariusz, czyli gol. O, Renato Sanches, siema, chuj, strzelił, jak graliśmy z Portugalią. No, no niestety, koniec. zero do zera. Pomyśleć, że strzeliliśmy pięć bramek Rangers i tutaj zero. Kompletnie nam to nie wyszło, ale też dobrze się bronili, o czym może świadczyć właśnie to, że piłkarzem meczu jest obrońca. Jak tam Liverpool wygrał, czyli zrównał się, a nie, sorry, bo my mamy jeden punkt właśnie. No więc albo remis, albo wygrana z Liverpoolem, to będziemy mieli pierwsze miejsce. Jeżeli przegramy z Liverpoolem, to będziemy mieli drugie. Wolałbym mieć te pierwsze, więc trzeba będzie wygrać. Dobra, taki skład wybrałem na mecz z Getafe. Gramy ostatni meczyk na dzisiaj. Czy będzie jakieś utrudnienie, czy może ułatwienie? Duża stawka, czyli jak wygramy to pięć milionów, jak przegramy to minus pięć milionów. Ty, a ja w ogóle wcześniej mówiłem, że z Getafe to są derby. Kurwa, czemu tak powiedziałem? Ze Espanyolem są derby, ale nie z Getafe. Dobra, mam nadzieję, że fajnie zakończymy dzisiejszy odcinek, że strzelimy fajne bramki, że Jamalek coś może strzeli, że dostanie jeszcze upgrade. Oj, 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 ale żebyśmy nie przegrali tego meczu, bo jeszcze gramy o pięć milionów. Yamal, z dystansu Yamal. No, znowu Yamal, tym razem to musi być... Chuj, ja pierdzielę, czemu on z prawej? To ci ja schodziłem mu na lewo, ale nie zdążył, a to trzeba było dynamicznie robić, bo już dobiegał obrońca. Oj, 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 dobre zagranie, Szczęsny wychodzi, bardzo dobrze, że wyszedł. Udało mu się to obronić. Wnioski są proste, nie ma Robercika, nie ma bramek. Tak to wygląda. A z ciekawości, wstawimy Roberta na boisko i zobaczymy, czy to prawda. O, pięknie! Zagranie do Roberta, Robert Lewandowski, jest słupka, gol! I to jest prawda! <laughs> Robert wchodzi na boisko i strzela bramkę. A wcześniej nie było wcale. No i trzeba było z Benficą go wpuścić. Chociaż nie pamiętam jeszcze go wpuściłem, ale chyba nie. A tu wpuściłem i jest gol. To jest jakaś czarna magia. Nie wiem, czy ja go mogę sprzedać w takim razie. Ale co będzie, jak on odejdzie? To klub upadnie. Dobra, sprawdźmy Ferrana Torresa w boju. W poprzednim sezonie był zajebisty, teraz z niego tak mało korzystam. I Dani Olmo. O, o kurwa! Jeszcze Gavi świetnie to zrobił i do Rafinhi, Rafinha na pustą bramkę prawie. Z prawej nogi ładnie, ładnie, że to trafił, często takie nie siada. Tylko szkoda mi Jamalka, mojego kochanego Jamalka, bo on nic nie może strzelić. Co prawda mogłem po prostu kończyć lewą nogą, może by strzelił. No szkoda mi go, szkoda mi go, no. Skubany jest niesamowity, a nie będzie miał liczby w ogóle w tym sezonie chyba. Zresztą zaraz możemy sobie zobaczyć, jak wygląda, jak wyglądają statystyki. Pod koniec odcinka sobie zobaczymy, jak wyglądają statystyki naszych zawodników, ale to za chwilę, bo tu zaraz Ferran Torres. Ej właśnie, on dopiero wszedł na boisko. Rafinha został, jeszcze bramę strzelił. No, może teraz Yamal, no niestety. Dawaj, teraz, teraz Yamal z dystansu, uwaga! No kurwa mać.
O nie, nie! O! <laughs> Dobra, no, czyste konto prawdopodobnie będzie, ale było blisko, żeby nie było właśnie. Yamal, znowu ostatnia szansa, no i dupa. Bardzo chciałem, żeby Yamal strzelił, ale chyba dzisiaj się to już nie uda. Będzie jeszcze... O, czekaj, czekaj! A nie, to tu Balde stoi, ale dobra, to może Balde. Jakby to Balde strzelił, to bym się zesrał chyba. Ale jest strzelił, dwa do zera, koniec, trzy punkty dla nas. Raphinha najlepszy, a Yamal tragicznie, tragicznie, pięć siedem ocena. Real wygrywa, szkoda. trzydzieści cztery punkty, sześć punktów mamy przewagi nad drugim miejscem w lidze. Na razie wygląda to bardzo dobrze, trzynaście meczów już zagranych, to jest ponad jedna trzecia już całego sezonu. Złota piłka, Vinicius Junior. Niestety nikt z Barcelony, bardzo szkoda. Jedenastka miesiąca, Pedri, Gavi, Raphinha i ktoś jeszcze. I tutaj mamy overole do przodu, Gavi dostał, Yamal dostał. Ej, nawet, nawet gra sama widzi, że Yamalowi nie idzie. Zobaczcie, gra napisała: Yamal wyglądał jak nowy gracz w jego ostatnim meczu. Dobra, zerknijmy sobie jeszcze na te statystyki naszych zawodników. Najwięcej meczów Lamine Yamal ma i Raphinha po szesnaście. No i kto ma najwięcej bramek? Najwięcej bramek ma dziewięć Gyökeres, Robert Lewandowski ma siedem, Raphinha też ma siedem, a Yamal ma tylko dwa, dwa gole. Florian Wirtz ma nawet całkiem sporo, czy bardzo dużo w sumie ma, bo ma sześć. Jeżeli chodzi o asysty, no to tutaj Yamal ma chociaż te trzy, Raphinha też ma trzy, także Raphinha bardzo fajne statystyki ogółem. W następnym odcinku zagramy z Villarrealem, Malagą, Liverpoolem, Gironą, może Realem Betis i może Rayo Vallecano. Tutaj już się zbliżamy do Sylwestra, czyli do kolejnego roku, będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty. No i proszę Państwa, będzie okienko transferowe, także jeżeli macie jakieś pomysły, szczególnie na zawodnika bardzo małego, mało overallowego, to bardzo bym prosił o zostawienie komentarza, bo potrzebny mi taki zawodnik, który ma bardzo mało overall, może macie jakiegoś fajnego grajka, młodego albo i nie młodego, jakiegoś fajnego, albo jakiegoś memicznego nawet, przydałby nam się do właśnie koła fortuny. A na dzisiaj to tyle, jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie subskrybujesz, to zachęcam i zapraszam oczywiście na Discorda. Widzimy się na premierze następnego odcinka. Yo!